Będziemy przeżywać kolejną drogę krzyżową, przedostatnią, bo za tydzień Wielki Piątek będzie droga krzyżowa, ta tak zwana dłuższa, tutaj z dołu rozpoczniemy. To dla tych też, którzy teraz może dołączyli do nas do wspólnej modlitwy, taka właśnie wiadomość, że za tydzień Wielki Piątek będzie tam na dole przy przystanku najpierw koronka, a potem stamtąd właśnie udamy się drogą krzyżową, odprawiając drogę krzyżową tutaj aż do kościoła. A teraz będziemy przeżywać drogę krzyżową w oparciu o Ewangelię Świętego Jana, dokładnie o rozdział 15, który jest związany z krzewem winnym, latoroślami. Znamy też te teksty, ale dobrze je połączyć z drogą krzyżową, bo droga krzyżowa to pragnienie Jezusa, abyśmy byli jedno z Nim, abyśmy byli Jego latoroślami, abyśmy mieli życie w sobie, aby Jego krew płynęła w nas. Więc budźmy pragnienie, aby przejść tą drogę krzyżową kolejny raz z Maryją, ze świętymi, naszymi patronami, żeby przeżywać tą drogę krzyżową za tych, którzy bardzo cierpią, prześladowani są, umierający, chorzy na całej ziemi, szczególnie spośród naszych bliskich, przyjaciół. Ofiarujmy za tych, którzy stracili wiarę, aby ją odzyskali. I za nas samych, aby właśnie nasze życie było życiem pełnym Boga, pełnym Jego miłości, Jego słów. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Stacja pierwsza. Pan Jezus skazany na śmierć. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Można powstać, bo tak będzie lepiej, a potem właśnie będziecie klękać tak, jak to jest związane z początkiem danej stacji. No chyba że ktoś chce klęczeć, to może przez całą drogę krzyżową. A więc pierwszy fragment z 15 rozdziału Ewangelii Świętego Jana. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja trzecia. Pan Jezus po raz pierwszy upada. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Wy już jesteście czyści. Dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, bolesna, przyczyń się za nami. Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę Maryję. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Podobnie jak latorośl, która nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja piąta. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja kolejna, szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja siódma. Drugi upadek Pana Jezusa. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna,
Przyczyń się,
za nami. Stacja ósma. Pan Jezus pociesza płaczące niewiasty. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna.
Przyczyń się za nami.
Stacja dziewiąta. Trzeci upadek Pana Jezusa. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna,
Przyczyń się za
Stacja 10. Pan Jezus obnażony z szat. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, się nad nami i Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, czyń się za nami. Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 13. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczy.
Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego Pan, ale nazwałem was przyjaciółmi. Albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od mojego Ojca. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Stacja 14. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić
Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i by owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, o cokolwiek Go poprosicie, w imię moje. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, która współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. Maria, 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 le, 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 le. Adonai, le, la, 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 la. Adonai, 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 Eloheinu, la, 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 la. Adonai, Adonai, Adonai. La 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 la. La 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 la. Wisi na krzyżu Stwórca nieba, płakać za grzechy człowiecze potrzeba. Ach, ach, na krzyżu umiera Jezus, swe zawiera najświętsze członki i wszystko ciało. Tnie zbite w krzyżu wisiało. Ach, ach, dla Ciebie, człowiecze, z boku Jezusa ciecze ostrą koroną, skronie zranione, język zapiekły i usta spragnione. Ach, ach, dla mojej swawoli Jezus umiera i boli. Przyjmijmy błogosławieństwo Pana, abyśmy naśladowali Go, abyśmy zaparli się samych siebie, wzięli krzyż. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w miłości Jezusa ukrzyżowanego. Bogu niech będą dzięki.